Dzień dobry. Dzisiaj witam Was na Szczęśliwicach w tym przepięknym, ponad 160-metrowym apartamencie z rewelacyjnym widokiem. Zapraszam. Apartament podzielony jest na dwie części. Część dzienna apartamentu to ponad 50-metrowy salon. Znajdziemy tu miejsce do wypoczynku, jadalnię oraz półotwartą, niezależną kuchnię z wejściem do spiżarni. Tuż przy części dziennej zlokalizowana jest łazienka z prysznicem. Część prywatna o południowej ekspozycji to trzy sypialnie, w tym master bedroom z prywatną łazienką wyposażoną w prysznic oraz wannę, a także garderoba. Kolejnym pomieszczeniem jest pokój mogący służyć jako pokój gościnny lub gabinet. Następnie pokój dziecięcy z garderobą, a wszystkie one mają wyjście na ponad 18-metrową loggię. Apartament wyposażony jest w klimatyzację. Nieruchomość wykończona została na własne potrzeby mieszkaniowe materiałami naprawdę wysokiej klasy. Neutralna kolorystyka oraz ciekawy design sprawiają, że to wnętrze jest po prostu smaczne. Apartament jest skąpany w słońcu, a to dzięki niczym nieprzesłoniętemu widokowi oraz cudownej panoramie na warszawskie City. Budynek powstał w 2011 roku. Nieruchomość położona jest niedaleko Dworca Zachodniego przy rondzie Zesłańców Syberyjskich, pomiędzy dwoma parkami, Zachodnim i Szczęśliwickim, i nieopodal centrum handlowego Blue City. Do apartamentu przynależą dwa miejsca parkingowe oraz dwie komórki lokatorskie w hali garażowej. Ta nieruchomość to spójna historia. Ciekawy design, niepowtarzalny widok i genialna lokalizacja. Zadzwoń, zapraszam.